Powiedz mu coś prosto w twarz, Sebastian.
Pięciu. Do dzisiaj używałem normalnego kremu. Od dozorcy z dołu dowiedziałem się o absolutnej nowości. O kremie wyprodukowanym w laboratoriach Tident Arbast Corporation. Pokażę Państwu jego wspaniałe zalety. Lewą stronę twarzy posmaruję sobie normalnym kremem. Prawą stronę zaś posmaruję sobie kremem Tident Arbast Corporation. Po stronie posmarowanej normalnym kremem. Bez zmian. Natomiast po stronie posmarowanej kremem Tident Arbast stary naskórek schodzi, a pod nim znajduje się nowa, tętniąca życiem tkanka. Kurwa. Zabieg odbywa się całkowicie bezboleśnie. Kurwa. O, proszę bardzo. Skóra gładka, pulchna, jędrna. Niczym pupcia bobaska. Wybierz krem Tiden Arbast. Krem Tiden Arbast gwarancją zdrowej skóry.